Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Raymana 3 i moi kochani, jesteśmy dzisiaj dalej w pustyni Knaarenów, czyli strasznie creepy świecie, jak już mówiłem. Przed akurat bardzo piękną scenerią i bardzo charakterystyczną scenerią, którą na pewno znają osoby, które oglądały zwiastun i w ogóle bardzo zapada w pamięć. Zaraz wam zresztą pokażę. Kurczę. Stąd chyba będzie fajny widok. O, widzicie? Wielka statuetka wielkiego orła. Jezu, ja to potrafię coś pięknie opisać i totalnie zepsuć tego urok. To jest po prostu mój talent, moi drodzy. To jest mój talent. Okej. Jeszcze język mi się plącze. Nie, świetnie. Generalnie naszym celem tutaj będzie... Znaczy naszym celem. No, naszym celem, tak, naszym celem w zasadzie. Jak już widzieliście, no znowu będzie uratowanie Globoxa, czyli <laughs> powtórka z Raymana 2, kiedy Globox co chwilę był porywany. No. No to tutaj będziemy mieli to samo tak naprawdę. Znaczy teraz mamy w sumie to samo. Kurczę, Globox jest taką, wiecie, damą w opałach, tylko Raymanową. Dobra. I teraz tak, Mission Impossible. Widzicie, mamy no już trochę niewiele tego kostiumu. Celem jest, żeby nam udało się skombować to wszystko, będąc w kostiumie i nam się udało. Uff. Uff. No, powiem wam, troszeczkę się zestresowałem. Okej, to na razie zostawiam, ponieważ tam na górze, nie wiem czy widzieliście, mamy puszkę niebieską. I puszka niebieska trwa o wiele dłużej, więc na spokojnie sobie będziemy mogli wszystko porobić. Świetnie. Uciekła mi platforma, jak chamsko ucieka mi nieraz autobus. Świetnie. I nie wiem, po co ładuję sobie pięść. Lubię to robić. Zawsze lubię to robić. W ogóle lubię tego typu rzeczy robić, jak na przykład na coś czekam w grach. Ale chyba nie tylko ja. Nie mogę być jedynym, który tak robi, prawda? Prawda? No, ale anyways, tu jest gdzieś Matuwu. Tak, najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie. Ja pamiętam, ja sobie to wyobrażam za każdym razem, gdy oni to mówią. O mój Boże, nie polecam nikomu. I jeśli wy sobie przeze mnie też to wyobraziliście, to przepraszam. <laughs> Ech, ja i tak mam twardą psychę, ale każdy ma swoje granice. W sensie, ja nie chciałbym, żeby ktoś mi tak zrobił. To na pewno.
No i znowu mi chamsko uciekło. Dobra, mniejsza, ale przynajmniej będziemy mieli dużo punktów, czyli tak jak chciałem. A to jest tak naprawdę mój główny cel tutaj. A oni niech sobie tam te swoje creepy kwestie dialogowe gadają. Mnie to nie obchodzi. No i by the way, taka ciekawostka, to jest moje trzecie podejście w nagrywaniu tego odcinka, ponieważ podobno 7 to jest szczęśliwa liczba, a mi już po raz któryś ten odcinek nie wyszedł. Najpierw musiałem zrobić cięcie na środku. Znaczy no to jeszcze z tego cięcia chciałem w sumie kontynuować, nawet że musiałem wczytać poziom i wbić sobie dokładnie taką samą liczbę punktów, jaką miałem. No. A oni nam zespawnują co? Bęk, helikopterek, którego używamy, żeby się tutaj dostać. No, convenient. 100%? Come on. O, 100%. Yeah. No, musiałem wbić oczywiście identyczny wynik. I tak dalej, i tak dalej. No, nie polecam ogółem, no tyle mogę powiedzieć.
Ej, nie ma który syropu na kaszel?
Syropu na kaszel powiadasz? Nie, niestety nie mam, ale tak to bym cię w sumie poratował, bo mamy, przynajmniej ja to teraz jak nagrywam, to jest jesień. Wy możliwe, że zobaczycie to na wiosnę, ponieważ ja bardzo dużo nagrywam filmików na zapas. No ale tak. O, jakie ładne kombo mi się udało zrobić. Normalnie jestem z siebie dumny. No ale tak, musiałem wczytać i wbić ten sam wynik. A potem jeszcze, żeby było jeszcze śmieszniej, wiecie co się stało? Jakimś dziwnym trafem grę mi nagrało tutaj całkowicie bez dźwięku. W sensie ja to nagrywam nagrywarką, co nie? Tą nagrywarką, którą ja nagrywam z konsoli, ponieważ nie potrafiłem, no po prostu nie potrafiłem sprawić, żeby ta głupia gra, z całym szacunkiem dla Raymana 3, ponieważ to jest świetna gra tak naprawdę, żeby ta głupia gra sobie zadziałała. No po prostu nie potrafiłem zmusić tego, znaczy zadziałała, w sensie nie potrafiłem, żeby zmusić tej gry, żeby dało się ją normalnie nagrać. No i stwierdziłem, tak samo jak to zrobiłem z Madagaskarem 1, stwierdziłem, dobra, walić to po prostu i nie wiem, walić OBS-a, walić jakieś normalne metody nagrywania. Podepnę sobie moją nagrywarkę pod kompa, w sensie pod HD komputerowe i będę to tak nagrywał. Mam tak, i stwierdziłem po prostu, mam dość, ja tak zrobię i tak zrobiłem.
Tam, by the way, jak spadniemy na dół, to tam jest taka sekcja i tam się ląduje, ale ja tam nie będę szedł, ponieważ to jest strata czasu. No widzicie, i tak sobie jednak tam pójdę. Świetnie. I tak sobie tu pójdę. Nie jest to jakieś długie, ale wiadomo, no dla mnie jakoś nie na miejscu by było, żeby jak spadamy, no nie, to było tak jak w Raymanie 2, czyli że Rayman spada i Więc zrobili coś takiego, bo w sensie no dla mnie to było nie na miejscu i chyba nie tylko dla mnie, bo dla twórców też. Gdzieś słyszę Matuwu. Nie mam pojęcia gdzie. A czekajcie, chyba pamiętam, gdzie on był. Tak, on jest tutaj. Dobra, weźmiemy go, wiecie co, jak będziemy mieli puszeczkę znowu. Pójdziemy sobie znowu po puszeczkę. O, świetnie, tak jak mogliśmy kopać żółwi w pierwszym poziomie, to tutaj możemy kopać szczurki. Które oczywiście tak samo jak żółwie w pierwszym poziomie nic nam nie zrobiły. No. Dobra, to już jesteśmy w domu tak naprawdę. No i jeszcze tak co do tego odcinka, no to mówię. Przepraszam, miałem totalnego voice cracka. Ale nie takiego voice cracka pokroju, nie wiem, mam mutację, tylko voice cracka pokroju jestem stary, o którego słyszeliście też przed chwilą. Świetnie. Dobra, uda się? Okej. No to miałem właśnie takiego voice craczka. W ogóle brakuje mi teraz głosu, ale no. Nagrałem to niestety przez to, że nagrywam to właśnie nagrywarką, no to to może generować problemy. Na przykład jest jeden wielki problem z przechwyceniem dźwięku. W sensie, to już nie jest nawet zabawne, to jest wkurzające. Czekajcie, spróbuję jakoś to ogarnąć, żeby móc zebrać to, co oni mi tam zespawnują w kostiumie. No i przez to jest problem z dźwiękiem i czasami działa, czasami nie. I ja zazwyczaj to ogarniam, żeby było jak trzeba i testuję, no nie, i tak dalej. No ale teraz no zaufałem temu i nagrało mi bez dźwięku, ale to tam mniejsza, bo nawet mi nie było szkoda tamtego nagrywania, bo tak szczerze to tak lamiłem, że ja pierniczę, aż trochę mi wstyd za to, jak ja grałem. Poważnie.
Dobra. Tu nie ma sensu iść po puszkę, ponieważ, no wiadomo, ona trwa strasznie krótko. Czyli lepiej po prostu postarać się wszystko skombosować. Ale ta puszeczka doprowadzi nas do jeszcze jednej klatki, którą ja właśnie też w poprzedniej próbie nagrywania ominąłem. Więc widzicie same plusy, że sobie od nowa nagramy ten odcineczek, a przynajmniej ja nagram, a tamten idzie w zapomnienie. Okej. Ach, trzeba zebrać normalnie. No nic, trudno. Próbowałem, co próbowałem, to próbowałem, ale nie zawsze może się udać. Pamiętajcie. Zbierzemy to tak. Ach, dobra. Udało się skombować, bo już myślałem, że przez to, że próbowałem to zebrać łatwiejszym sposobem, utrudniłem sobie wszystko. Na szczęście nie. Lecimy dalej, moi drodzy.
Mój tata jest silniejszy od twojego. Świeży.
O Jezus! O ja pierdzielę! Co tutaj się...
Akurat.
O ja pierdzielę, co tu się odwaliło w ogóle?
Właśnie, że mój jest silniejszy.
Ja
Znajomy mówił, że jakby co, to nawet psu dałby radę.
tam chciałem się, kurczę, wyciszyć, żebyście sobie posłuchali ich kłótni, który tata jest silniejszy, a tamten mnie chamsko, kurde, zepchnął.
Przestańcie chrzanić o swoich starych.
Damn. Mniejsza. Mniejsza, moi kochani, lecimy dalej. <laughs> I tu, w tym miejscu, ja w ogóle bardzo lubię tę taką wieżę, która tutaj jest. W ogóle tę sekcję w poziomu lubię. Jak sobie zawsze myślałem o pustyni Knaarenów, to miałem takie, ech, nie lubię tego miejsca. A jak sobie odświeżam pamięć, w ogóle jak sobie odświeżam pamięć o całym Raymanie 3 grając w niego, to mam takie, kurde, ale fajnie. Tak bez kitu już to chyba mówiłem, ale po prostu ja odpalam sobie Raymana 3, no nie, żeby sobie to ponagrywać. Ja nie mam czegoś takiego, o fajnie, ponagrywam sobie. Tylko ja kurczę mam też coś takiego, że o fajnie, ponagrywam sobie i o fajnie, pogram sobie w Raymana 3. A nieraz mam tak, że ja czegoś takiego nie mam, że wręcz chciałbym wam pokazać jakąś grę, ale tak średnio mi się chce w nią grać, głównie dlatego, że na przykład jest upierdliwa do nagrywania. Albo po prostu no jest grą tylko i wyłącznie okej, no nie? Ja właśnie pamiętam, tak miałem z Harrym Potterem na PS2.
Ale jak nagrywam Raymana 3, no powiem wam bajka po prostu. Nabłyszczysz alufelgi. O kurde, to mi byś też mógł. Bęk! Udało nam się pokonać wieżę i w ogóle bardzo ciężki poziom. Serio, ten poziom jest trudny. I na pewno właśnie, no na pewno nie dostaniemy 100%, ponieważ pewnie, żeby to zrobić, to trzeba by... Chociaż nie, to też nie jest możliwe.
Idziesz w sobotę na gong imprezę?
Nie wiem, co by wtedy trzeba zrobić. Ja tutaj ciągle próbuję się wyciszyć, żebyście posłuchali sobie rozmów Knaarenów, ale niestety ciągle mi coś nie wychodzi, jak o to chodzi. A szkoda, bo te rozmowy to jest złoto. W ogóle ten poziom to jest złoto, on ma piękny klimat. Wywołuje dyskomfort, może mówiłem właśnie, że średnio za nim przepadam i tak dalej. Nie, no ja jednak go lubię, to jest po prostu... To jest świetnie. No, jak ktoś nie lubi creepy klimatów, no to wiadomo. Ja kiedyś nie lubiłem, teraz lubię na przykład. I bęk. Zapędzili nas kozi róg, ale oczywiście uciekliśmy, ponieważ plot convenience. Matuwiak, proszę bardzo. Znaczy my tego matuwu, tak, tamtego matuwu zebraliśmy. Był na tym posągu. Dobra, to git. No, to lecimy dalej. Tu, moi drodzy, mamy miejsce, które <laughs> zawsze mi z jakiegoś powodu zapadało w pamięć. Nie mam pojęcia dlaczego. Tak samo jak ta muzyczka. Muzyczka, czyli jajko zombie kurczaków Team. Theme. Jak powiem team, to, czyli tak jak się to wymawia, to trochę za bardzo brzmi jak drużyna, więc mówię theme. Motyw przewodni, chyba tak się to mówi po polsku, co nie? Team, theme. Coś w tym stylu. I tu mamy fajną zagadkę, bo musimy przejść z tym jajkiem przez to właśnie... O, tutaj, no to coś, nie? Przez te wszystkie platformy. Problem jest taki, że niektóre są bardzo kruche, co widzicie na przykład ta o tutaj po prawej. Można to zobaczyć, bo one są tak trochę, mają inną teksturę, co nie? No, niektóre są po prostu bardziej kruche i one się rozwalą, zapadną i wtedy...
Co za debil. Nie ma to jak pomylić przyciski. Błąd, który dużo kosztuje. Ech, pozostawię to może bez komentarza. O proszę, zielony kryształek, ale tam na razie nie możemy pójść. No, w każdym razie, co chciałem powiedzieć, tak, że tamta zagadka polega na tym, że właśnie one się tak wtedy zawalą, jeśli pójdziemy, jeśli normalnie na nich staniemy, to nic się nie stanie, ale jeśli staniemy na nich z tym jajkiem, to one się zawalą. I przez to ta zagadka jest fajna, bo nawet jeśli się na niej dłużej męczymy, to i tak mamy dużo szans. Znaczy i tak coraz bardziej, ciągle nasze szanse się, tak jakby wiecie, no poprawiają na zwycięstwo. Na rozwiązanie jej w sensie, nie? Cały czas nasze szanse się zwiększają. Mam tu właśnie przez to na myśli... Kurczę, próbowałem się skupić na kombowaniu, ale tak średnio mi wyszło. Nie jestem, powiem wam, w pełni zadowolony, ale może być. Dużo punktów i tak przytuliliśmy, więc jej. No to jak to się zawali, to po prostu już tej platformy nie ma, co nie? I po prostu możemy, nawet jak będziemy tam długo tkwić, no to wtedy będzie coraz łatwiej, coraz łatwiej, no nie? Ja akurat znałem ścieżkę, bo dopiero co miałem nieudaną próbę nagrywania, więc ja to szybko się z tym uwinąłem, ale wiecie, jak to wygląda. Okej, uda się skombować? Oczywiście, że się nie uda. Zdziwiłbym się, jakby się udało. I patrzcie na to. Chciałem sobie aż tak stanąć właśnie wśród tych wszystkich punkcików i tak naraz je wszystkie zebrać, ale niestety nie jest to aż tak łatwo wykonalne. No i dlatego mi się podoba taka mechanika, bo ja nie lubię długo siedzieć nad jakąś zagadką. To nigdy nie jest dla mnie fajne, to jest dla mnie upierdliwe, nudne i tak dalej. Ja lubię wyzwania, ale no, nie lubię, jak mnie łeb boli i żołądek. W sensie, wiecie, taki ból brzucha, jak za dużo myślicie i nie potraficie czegoś wymyślić. No i widzicie, my powinniśmy stać na tamtej platformie, która się zawali, ale ja oszukałem grę i nic się nie stanie, dopóki my tam nie wpadniemy, więc my musimy tam wpaść, żeby fabuła poszła do przodu.
Ha! Z drogi, on jest mój! Wyglądasz na spryciarza, przybyszu. To dobrze, lubię spryciarzy. Mają smaczniejsze mózgi. Zobaczymy, jak sobie będziesz radził na arenie.
Rayman, tu jestem!
Cisza!
Rayman, tu! To mój kolega jest.
Mówię cisza!
Get him, Rayman! Make him eat his hood!
Morda w kubę, głupia cholero! W moim imieniu będzie walczył Reflux. Jeszcze nikt go nie pokonał. Naprawdę ci się wydaje, że taki herlak ma szansę z nim wygrać? Nie, serio, naprawdę sądzę, że twój przyjaciel zabłyśnie na arenie, kiedy Reflux podpali jego truchło. <laughs> Czas rozpocząć pojedynek!
There we go. Moi drodzy, mamy boss fighta, którego ja bardzo lubię. I tak, ten cały król Knaarenów miał rację. Nie mamy taki herlak jak Rayman nie ma najmniejszych szans z takim typiarzem. Chyba że magicznie pojawią się puszeczki z power-upami. No to wtedy już tak. No. Ta walka ma fajny klimat, ale po czasie jest już troszeczkę nudnawa, tak wam powiem. Bo jest po prostu bardzo, bardzo długa. Wiadomo, dla nas walki w tej grze nie będą stanowić wyzwania, bo <laughs> jesteśmy, no nie ukrywajmy, my jesteśmy OP. Bo ja pamiętam, jak byłem młodszy, to na przykład bardziej się męczyłem nad właśnie boss fightami, znaczy w ogóle nad Raymanem 3 tak game overowałem i wszystko, no nie, a teraz kurde, w ogóle nie mam żadnych problemów z tą grą, ale no pewnie właśnie dlatego, że teraz sobie wszystko tak upgrade'ujemy, nie, i przez to jest o wiele łatwiej. Ojej, robi ten swój atak. No mówię, no ja lubię tę walkę, ma fajny klimat, ale no troszeczkę przesadzili z tym, że trzeba... No, za dużo jest tutaj tego unikania, nie? Że momentów, kiedy po prostu wróg jest nieśmiertelny i trzeba to przeczekać. I tak, jest kara za kampienie się na dole areny. No właśnie taka, że lecą te fireballe tam. O, i proszę, zauważyłem coś ciekawego. Zobaczcie, ta lawa, która tam jest na dole, ma teksturę z Raymana 2. O kurde. Dobra, wcześniej tego nie zauważyłem. A widzicie, niby bez puszeczki czerwonej mamy jakieś szanse. Bo wtedy też jakiś damage mu zadajemy. Ale wiadomo, <laughs> mizerny.
No i widzicie, już połowę życia ma zdjętą i zaczyna się... Kurde, za dużo nagrałem się w Kingdom Heartsa i tego typu gry. Zaczyna się jego Desperation Move. Tak, za dużo się nagrałem, nie powinienem tego mówić, ale i tak to powiem, czyli nazwę to, co robi Desperation Move'em, bo pomogę. Ajajajaj, to sobie wybieram momenty na recharge'owanie. Ale i tak nie uważam, żebym jakoś lamił. W ogóle to, co on robi, to jest po prostu, nie wiem, wiadomo, że to jest magia tego perła, ale też tutaj właśnie wprowadza się taka jakby nowa rzecz, czyli że Knaarenowie to troszeczkę maczają palce w takiej magii. O co mi chodzi, to powiem wam w ogóle później. O co mi tak dokładniej chodzi. Dobra, Reflux, już dałbyś mi spokój. Daj się w końcu wykończyć. No i proszę, znowu Desperation Move, który tak naprawdę jest gównem, ponieważ strasznie łatwo to uniknąć. Będę tu się kampił cały czas na tej puszce i poczekam, aż skończy. Na jakiś inny sposób? Chyba że on tak będzie robił w nieskończoność, aż ja wyjdę na chwilę tam na górę i coś zacznę robić. I wydaje mi się, że to właśnie tak działa. Albo musi nas po prostu walnąć, nie wiem. Bo coś, o właśnie, coś widziałem, że bardzo miał na to ochotę, żeby to zrobić. Okej. Więcej unikania. Ja może sobie zrefiluję trochę życie. No mówię, jakbyśmy nie mieli tego życia, byśmy mieli przerąbane. A już na pewno w późniejszej części gry. A tak to jak robimy takie 100%, wiecie, zbieramy dosłownie wszystko, to wam się to będzie wydawać strasznie łatwe. W sensie wam się to będzie wydawać, że ta gra to jest jedna z najłatwiejszych rzeczy, jakie powstały, ale uwierzcie mi, tak nie jest.
Jak nie znacie sekretów, no to może być przerąbane. Wprawdzie to nie Rayman 1, gdzie nawet dobra znajomość gry was nieraz... Nie, tam was uratuje dobra znajomość gry, akurat uratuje. Ale gdzie dobra znajomość gry naprawdę sprawia, że gra wam da nieźle po dupie. Ale no. I już po nim.
Rayman! Rayman!
Nie, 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 nie. Zamknij jadaczkę!
Jeszcze raz mi podskoczysz, a nabiję cię na tę twoją wykałaczkę!
Raymanie, pokazałeś, na co cię stać. Nie żebym się cieszył. Nikt wcześniej nie pokonał Refluxa. Milcz, baranie! Teraz ja mówię! Panie. W nagrodę otrzymasz cząstkę mocy Leptysa. O, Leptysie, panie wszystkich Knaarenów! Przekaż twemu dzielnemu wojownikowi cząstkę swej straszliwej mocy!
Wow, ciekawe, na czym polega ta moc Tetrisa.
No i co? I moi kochani, 10 na 12 klatek, więc już w następnym odcinku na pewno skończymy sobie pustynię Knaarenów, a ja już w tym momencie chciałbym się z wami pożegnać, ponieważ prawie pół godziny na liczniku mamy. No ale tak, jaką moc dał nam Leptys albo Tetris, jak to Globox mówi, to się dowiemy dopiero w następnym odcinku. I jeszcze też wam parę rzeczy jeszcze powiem, bo wyleciało mi totalnie z głowy co do tego boss fighta. No, ale w każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się i cześć!